Namierzam osobę, która nie zostawiła łapki w górę. Rozpoczynam operację Anihilacja. Wow! Pilot Ruter powraca, żeby pokazać wam, jak nie latać. Hamuj! Hamuj! Nie! Oczywiście w grze AVIASSEMBLY. Jak pamiętacie, ostatnio odblokowaliśmy nową mapę. Co tu się znowu dzieje? No, dopiero zaczęliśmy. Czy ja mam jakieś... W sumie mam punkciki na wydanie. Może na coś wydamy. I to może być szalone. To jakieś nie wiadomo co. Będziemy mogli coś obracać? A, bo to jest ten cudak. <laughs> Dobra, już go pamiętam. No cóż. <laughs> Lata, lata, o co chodzi? W czym jest problem? Pozwólmy panu inżynierowi się tym zająć. Dzień dobry. Usuń ten syf. Nie wiem, kto to budował. <laughs> Dobra, bierzemy kokpit i rozszerzamy, prawda? Mamy dużo pieniędzy do wydania. Uiii. Mamy coś takiego. Tu jeszcze możemy dodać skrzydła. Dobra, spróbujmy tu. Spróbujmy tu. Widzicie? I to jeździ sobie. Co to jest? Co ja z tym mogę robić? Co ja mogę obracać? Myślicie, że mógłbym obracać silnik? Się źle skończy, coś czuję. Sprawdzimy, chociaż jeszcze paliwo, znaczy zbiorniki paliwa. Możemy to schować. Jak to się chowało? Ktoś pamięta? Tam mogę to schować. O, no zobaczymy, co z tego teraz wyjdzie. Stoi, nie opada. Ewidentnie w złą stronę <laughs> zrobiłem ten silnik. A czy działa to obracanie? To w sumie czekajcie, obrócimy. <laughs> No, no, no. Ja, ale to szybkie. O kurde, wow, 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 wow. Dobra, za chwilę ogarniemy, co tu trzeba robić. Na razie sobie polatam. Nawet już zwolnimy. A, w sumie zapomniałem schować, ale to już teraz nieistotne. Za szybko. Panie święty, jakie to jest szybkie! Za daleko jesteśmy. Gdzie ja jestem? Wow, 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 dobra, uspokój się. To jakieś sępy tam już latają. Ważne, że się nie rozwalił, ale całkiem przyjemnie wylądował, nie? To już nie było łubudu. Siups, wyłączamy wszystko. Dzień dobry, ja tu przyleciałem. Wcale nie przyjechałem. Jakiś reaktor wybuchł. Czy możesz dostarczyć surowce? Nie wiem, co tam potrzebujecie. Potrzebujecie titanium? Ojeju. A titanium pewnie będzie 100 ważyło, albo 200, albo 300, albo 500, albo 100. A, tutaj wybuchło. To ja tam nie lecę. Tutaj jest dupsko jeszcze z zadaniami, nie? Chyba. Tak, tego nie zrobiłem, bo to trzeba było na czas. Postaram się zrobić wam to zadanie. Czy ja dobrze lecę? Oczywiście, że nie. W drugą stronę. Znaczy, no, obracaj się. Lądujemy. Dobra, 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 dobra. Dobra. I patrzcie, jak się ląduje. Ale cudownie, cudownie wylądowaliśmy, naprawdę. Dobra, reverse. Słyszeli wielką eksplozję. Współczujemy. I pracownicy tu chorują i trzeba im dostarczyć surowce. O, czyżby medycyna? Czyżby powrót na stare śmieci? Nie. Ej, ale tutaj były jakie leki gdzieś. Do szpitala mogę was zawieźć, nie chcecie? Wodę na pustyni? Co wy? 150 takie titanium. 250! Już to podnoszę, panie byku.
Dobra, spróbujmy to. Dasz radę, gościu? Stara się. On się stara, on się stara i się postarał. Widzicie? No dobra, wyprostujmy się, nabierzmy prędkości i wtedy troszkę zwolnię. Ale jakie to jest szybkie. Później chyba wrócimy. Wow, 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 wow. To już tu? To już tu! O kurde. <laughs> Myślałem, że trochę dalej. No dobra, może wylądujemy. Może wylądujemy. Wylądowaliśmy, naprawdę, jak cudownie. Dobra, dobra, hamuj, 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 hamuj. Proszę bardzo, dostajecie titanium. Mało dajecie pieniędzy za to, mówiąc całkiem szczerze. No spróbujmy to zrobić, ja się tam cofnę, nie? No będziemy szybować. Styknie nam paliwa. Ale no sami przyznajcie, to jest najpiękniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek stworzyłem. Paliwo jest czerwone. Widzę już, gdzie mamy lądować. Dobra, uwaga, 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 siada. A, wyłącz, nie wyłączyłem silników. <laughs> To się bardzo źle nie skończyło się źle tam. Tutaj mam dostarczyć 2 ryby i 3 kraby. Teraz ładujemy. 2, 2, 3. I lecimy. Dawaj, do góry, do góry, do góry, bo czas się kończy. Dobra, chowamy, lecimy. No zaraz mi odpadną te skrzydła w takim wypadku, ale już trudno. Wow. Dobra, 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 już zmniejszamy, bo tutaj lądujemy. Dawać byki. Kurde, nie damy rady. Ląduj, ląduj! No ląduj! <laughs> Nie udało się, bo ta świnia w powietrzu się unosiła. Ogólnie zdałem sobie sprawę, że jakiś inżynier tu ciągle latał, ale jestem już z powrotem. Robimy to podejście jeszcze raz, tylko zresetowałem się tutaj, więc musimy silnik poprawić. Lądujemy. Wylądowane, wylądowane, zaliczaj, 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 zaliczaj! No co nie zaliczył? Ryby, kraby, no mam wszystko i lecimy, no. Muszę jakoś się na tym pasie zatrzymać, bo inaczej gra mi nie zaliczy, że ja tu doleciałem. Hamuj, hamuj, hamuj! No jestem! Jestem! Dobra, udało się! Jakie to trudne było, ja nie mogę! O! I jeszcze za kraby osobne hajsy. O kurczę, jak się obłowiłem. Jeszcze więcej jedzenia chcą? No nie wiem, nie wiem, ciężko się do was lata, mówiąc szczerze. Dobra, a co wy byście chcieli? Stily i glasy. Oj, to szkło pójdzie. Nie ma opcji. Nie poszło! No tylko 6 szkła. No to nie takie proste sprawy, moi koledzy. Tutaj chcą już tylko 6 szkła, tutaj chcą 5 krabów. Ech, spróbuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, lecimy. Do góry! Do góry, no! Panie, co ty? Leć, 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 niczym się nie przejmuj, kolego. Po co komu skrzydła z tyłu? No, tu już muszę zwolnić. Wyłączamy wszystko. Trzeba wylądować i wyhamować. Z tym jest zawsze problem. Hamuj! Hamuj! Nie! Ale zaliczyło! Zaliczyło czy nie zaliczyło? Tak, zaliczyło kraby. <laughs> Dobrze. Dobra, polećmy do głównej bazy i dajmy inżynierowi się wykazać. Rocket Engine. No trzeba odblokować Rocket Engine. Ja zapiszę tego tu kolegę. To jest szybki jeden. A teraz wołamy inżyniera Rutera. Dzień dobry, jestem inżynier Ruter. Gorąco tu, więc <laughs> to musi starczyć. Gdzie te engine? Jakiś Rocket Engine. Ooo! To będzie piękne. Taki ptaszek się z tego robi. I to niby jest do hamowania? A to nie powinno być z tyłu jakoś? No mamy coś takiego. No zobaczymy. To jeszcze tego możemy dodać. A co to jest? O, jakieś wzorki?
Piękny, piękny. A, sprawdźmy, jak działa. O kurde, o kurde. Wow, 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 wow. O kurde! <laughs> Ale dobra, w sumie po co nam jakieś skrzydła? <laughs> Wylatujemy w kosmos. O nie, ja spadam! O kurde! Wydaje mi się, że jest jeden problem zasadniczy. Brakuje nam jakichś sensownych skrzydeł. Ale jaka to była prędkość, wy to widzieliście? Dobra, i teraz spowolnimy troszeczkę. Ale i tak, jaka to jest prędkość, widzicie to? Wow, to jakby to musiała być prędkość, jakbym miał, nie wiem, z 10 takich silników. I tam rzeczywiście jakieś pościgi i wybuchy były. I tutaj cyk, hamujemy. Dobra. Hamuj, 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 prostaku. Dzień dobry. Czy ktoś tu nas wzywał? Nie wiem, ale jesteśmy. No reaktor wybuchł, no zauważyłem. Potrzebujemy twojej pomocy. Nie, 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 nie. O, w końcu chcą leki. Może wam pomogę, ale nie teraz, bo ja teraz chcę owocki dostarczyć tutaj. Oni chcieli dwa owocki. Ja na tej prędkości, pany, w 3 sekundy je dostarczę. Dobra, i na takiej prędkości Nie, dobra, chciałem mówić, że skrzydła działają. Już, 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 już wyłączyłem, już wyłączyłem, spokojnie. Spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą, dobra. Włączamy z powrotem. Patrzcie teraz, zium. Wow, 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 dobra, dobra, dobra. Nie, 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 właśnie to będzie problem. Nie do wody, nie do wody, nie do wody. <laughs> Cyk, cyk, dobra, lecimy, pany. Klik i tam. Jeszcze chwila, dobra. Nie! Dobra, to teraz możemy lecieć na maksa. Tylko że ja nie wiem, jak zahamować. A nie, bo ja nawet do góry nie mogę. Ja spadam. To jest problem. Zostawimy tak do momentu, aż będzie bardzo tragicznie. No za tą górą, za tą górą, dawaj. Wystawiamy skrzydła i już się obniżamy. Ale jeszcze lecimy. Teraz wyłącz wszystko. Błagam, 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 błagam. Dobra, hamuj, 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 ląduj. Zaliczaj, gro, zaliczaj, zaliczaj, dobra, o, ledwo, ledwo. O. Co? Ja wziąłem tylko jedno? Ja wziąłem tylko jedno! Nie! No ja... <laughs> Jak można? I znowu, kurczę, latam jako inżynier. Co tu się dzisiaj dzieje? Tak, mi się tylko jedno mieści. Dobrze wiedzieć. Ląduj, ląduj, ląduj. Dobra, zaliczyło. O, co możemy jeszcze odblokować? A sprawdźmy to. Dzień dobry, jestem inżynier i to, że nie mam pełnego stroju, nie oznacza, że jest inaczej. Rozumiemy się? To sobie zapiszę. To będzie rakieta. Po co to jest? Skoro tym można obracać, to to musi mieć jakieś zastosowanie. O, właśnie o to mi chodzi. Dobra, dobra, dobra. I teraz to bym z tym połączył. Piękny. <laughs> Dobra, sprawdźmy, co się stanie. O, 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 do góry, do góry. Dobrze, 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 bo tu jakiejś stabilizacji nie ma. Zupełnie <laughs> nie w tę stronę, co trzeba. Nieistotne. Nieistotne. Jeszcze tutaj. O, widzicie, jakie piękne? Teraz to zadziała. Siups i siups i siups. Dobrze lecimy.
Nie kontroluję tego. Zmniejsz może prędkości. Widzicie? To lata. Pasjonaci latania powinni być zadowoleni, tak? Lata, lata. W czym problem? No ale dobra. Nie będziemy z tego korzystać. Ostatnia próba zrobienia super szybkiego kolegi. Czy możemy zrobić ten myk ze schowaniem? I widzicie. Trzeba ci tam w pupkę wcisnąć. Dobra. Piękne delta wingi. O kurde, ale to będzie. No, taki mały, szybki, zwrotny. No te cosie mogłyby się przydać. Damy tu po bokach. Dobra, a spróbujmy tego kolegę. O kurde, jaka prędkość, jak on się rozpędza. Ja pierdziule! O kurde, co to jest za prędkość? Wow, ale paliwo leci. Może jednak dodam trochę baków. O kurde, co to jest za prędkość? Wy to widzicie? I takim czymś to się lata. No wiadomo, mało miejsca, ale to jest dobre do robienia tych zadań z jedzeniem. O wow! <laughs> Nawet nie wiem kiedy. Zapiszmy to. O, będzie kurde prędkość. Dobra, niech pilot się teraz wykaże. O, co my tutaj mamy, moi drodzy? Uwaga. Ziups, ziups. Chowaj te koła. O kurde, no. O, ale dobre, dobre to jest. To jest bardzo dobre. Przy takiej prędkości, ojeju, ale on jest mało zwrotny, jeśli chodzi o obracanie. Trochę mu zajmuje obrócenie się. On jest taki dobry w linii prostej, ale obrócić się, pany, to nie jest takie proste, no. Ty chłopie, dobra, już. Nie cuduj, nie cuduj, nie cuduj. Mały, ale wariat. O, ja w ogóle tam gdzieś poleciałem. <laughs> Tam raczej nic nie ma. Nie, nie, obracać się obracam, ale no, to zajmuje chwilę. Jaka prędkość widzicie na mapie, jak ja lecę, zaraz będę na miejscu, jeśli chodzi o ten drugi ląd. <laughs> Ile ja to przelecę? W 3 sekundy? Siups i mnie nie ma, nara frajerzy. <laughs> O kurde, co to jest? Tak, to jest ta pierwsza baza, nie? To tutaj się zaczynało grę w ogóle. Ale obracanie się tu kończy się tragicznie.